Inicjatywa Krajowego Funduszu Kapitałowego. Słyszeliście Państwo o, o działalności, funkcjonowaniu K F K? Gdzieś może? Okej. No to, to, to jest, to jest, proszę Państwa, taka inicjatywa y, rządowa, środki publiczne i to jest Fundusz Funduszy. Nie chcę tutaj bardzo Państwu mieszać, bo jakby to jest najistotniejsze, natomiast ten Fundusz Funduszy to jest program wzorowany na programie Jozma izraelskim, gdzieś, gdzie rząd chciał aktywizować rynek finansowania innowacji i ten fundusz inwestuje w fundusze podwyższonego ryzyka, które z kolei inwestują w startupy, w ciekawe przedsięwzięcia. I ta inicjatywa o tyle jest istotna, że coraz więcej takich funduszy Seed Capital w Polsce powstaje właśnie przy wsparciu Krajowego Funduszu Kapitałowego. Model jest taki, że ja jako, in, jako inwestor prywatny, nie wiem, mam dziesięć milionów złotych, Krajowy Fundusz Kapitałowy dorzuca drugą połowę i jest oczywiście większa możliwość finansowania tych przedsięwzięć. I takich funduszy dzisiaj jest osiem, z założeniem, że K F K chce, żeby stworzone było około dwudziestu tych funduszy. Więc mają naprawdę, tam łączna kapitalizacja jest ponad miliard, chyba dwieście milionów złotych, więc jest bardzo dużo pieniędzy właśnie przeznaczonych na, na ciekawe projekty. I, i te fundusze Seed Capital bym gdzieś umieścił tutaj pomiędzy aniołami a takimi większymi funduszami Venture Capital, bo z kolei te fundusze mogą zainwestować w przedsięwzięcie do półtora miliona euro. Czyli to już jest, <clears throat> widzicie Państwo, większa skala. Czyli cały system, i te, dlatego my to nazywamy tym ekosystemem finansowania innowacji, bo mamy i tych, tą rodzinę przyjaciół, znajomych, i te inkubatory mogą tutaj być do dwustu tysięcy. Aniołowie biznesu, no tu jest poziom, my się bardzo dobrze poruszamy w przedziale właśnie też dwieście tysięcy złotych do pięciu sześciu milionów. Są te fundusze Seed Capital, Venture Capital oczywiście jest, są, to są większe kwoty. Private Equity, no to tu już pewnie warto wspomnieć, ale to nie jest na, na dzisiejszy dzień e, dyskusja, bo Private Equity to są fundusze, które kupują istniejące duże firmy. A to są transakcje trzydzieści milionów euro w górę. E, tym się głównie zajmują e, fundusze private equity i ten taki enigmatyczny trochę skrót to jest po prostu debiut na giełdzie. E, to z, z angielskiego taki przyjęty z I P O, Initial Public Offering, czyli właśnie debiut na, na giełdzie.
Rozwiązania. I to jest bardzo ważny punkt z punktu, z punktu widzenia negocjacji z inwestorem. To jest, jeżeli mówimy inwestorowi, panie inwestorze, potrzebujemy dwa miliony dolarów na rok, Jeżeli nie zrobimy tego w ciągu roku, co mamy zrobić, to już nie ma sensu tego robić. Bo konkurencja nas wyprzedzi, wszystko wydarzy się dużo szybciej, nie będziemy mieli takiej pozycji, jaką chcemy. Inwestor, jak Państwo przyjdą z jakimś planem finansowym, to on automatycznie zaczyna ten plan finansowy przycinać. Najczęściej na marketingu, na komunikacji, ale na bardzo różnych rzeczach, tak? To jest kurczenie tego planu. I kiedy się ma taki argument, że konkurencja potrzebuje sześć miesięcy na to, żeby to skopiować i wdrożyć. Jeżeli my to wypuścimy i przez sześć miesięcy stworzymy dystrybucję, będziemy jeździć po świecie i to sprzedawać, pojawią się reklamy, tak, akcja marketingowa i zdobędziemy przez te sześć miesięcy pozycję lidera, to to ma sens. A żeby zdobyć taką pozycję, potrzebujemy dwa miliony. I nie ma dyskusji. To jeżeli ma pan nam dać półtora miliona, to nie róbmy tego. I widziałem takie rozmowy, gdzie do inwestora to przemawiało i taka wiedza udokumentowana odnośnie tego punktu była bardzo mocnym argumentem dla pomysłodawcy. Jaka jest przewaga nowego przedsięwzięcia nad konkurencją? Na tym się jeszcze trochę skupię. Jest coś takiego, co sobie w marketingu wymyśliliśmy kolejne mądre pojęcie, U S P, Unique Selling Proposition. Czyli dlaczego właśnie konsument, firma, ktoś ma kupić twój produkt, a nie produkt konkurencji? Co jest tym jednym konkretnym wyróżnikiem? Zawsze musi być jakiś. Jeżeli nie ma czegoś takiego e, i pomysłodawca nie wie, e, co to może być nawet po głębszym zastanowieniu, e, to ja doradzam, żeby nie robić tego biznesu, tylko zająć się czymś zupełnie innym. Zawsze musi być jakiś wyróżnik. Albo cena, albo serwis, albo marketing, albo uproszczenie czegoś, albo masę różnych innych rzeczy, ale nie może to być jeden do jednego produkt, który już istnieje na rynku. E, takie rzeczy czasami się dzieją, ale tak jak Jacek mówił w przypadku Golden Egg, one się dzieją tylko wtedy, jeżeli rynek rośnie. Bo wtedy wszystko rośnie. Wystarczy zrobić cokolwiek i ten rynek rośnie. Mieliśmy coś takiego kiedyś z rynkiem agencji interaktywnych w Polsce. Można było robić dowolne rzeczy i tak zarabiało się bardzo dużo pieniędzy, bo nikt nie wiedział dokładnie, o co chodzi w tym wszystkim, jak się tę stronę robi i tak dalej.
I nie jest tak, że wszystko, co e, opracujecie, e, jest z góry e, skazane na to, żeby być własnością państwa uczelni. E, część e, państwa aktywności e, jest pozazawodowa i to, co w ramach takich działań jest podejmowane, e, należy do państwa. Część, e, ponieważ to jest dowodowo trudno przeprowadzić, na szczęście część takiej państwa aktywności jest wprost realizowana na podstawie odrębnych umów, na przykład z podmiotami, gdzie państwa uczelnia czy instytut deleguje, deleguje państwa do współpracy z jakimś konkretnym podmiotem, na którego rzecz macie pracować, macie coś badać. Wtedy w tej umowie można rozwiązać problemy później własności intelektualnej.
Jeżeli taką własnością dysponujemy, możemy przystąpić do rozmów z inwestorem. Za kilka miesięcy w stosunku do, do uczelni, od niedawna w stosunku do instytutów badawczych, w stosunku do Polskiej Akademii Nauk, możemy w te rozmowy zaangażować również taką jednostkę i powiem Państwu, że z mojego podwórka, czyli z Lublina, mam akurat doświadczenie, informacje o powołaniu w ostatnim czasie, jeszcze, jeszcze mimo nieobowiązywania tych przepisów, które wejdą dopiero od pierwszego października, nowej spółki, spółki takiej startupowej, spółki spin-offowej, gdzie jest zaangażowany typowy inwestor, który wykłada na to wszystko pieniądze. Jest zaangażowany zespół pracowników naukowych, którzy byli twórcami technologii. Jest zaangażowana uczelnia, w ramach której to wszystko zostało przebadane, wynalezione, odkryte. Te trzy podmioty dogadały się i stworzyły nową spółkę.
Jego ideą jest to, żebyście Państwo korzystali jednak z tego, co tam jest, tak? Państwo, jako naukowcy, jesteście parkowi potrzebni do realizacji celu, celu, do, do, który sobie postawili, tak? Wdrożenia te, tej nauki do, do przemysłu. No, jesteście jednym z ogniw, które jest koniecznie potrzebne parkom do realizacji. Czy oni nazywają to usługami, czy my eksperymentem, to nie ma znaczenia tak naprawdę. E, macie Państwo do dyspozycji w tym parku ogromny kompleks konferencyjny dla czterystu osób. Przez cały rok odbywa się tam trzy tysiące wydarzeń, konferencji, seminariów, szkoleń. Jest to miejsce, które ma służyć właśnie firmom, przedsiębiorcom do spotkań.
A jak tam, przepraszam bardzo, wygląda kwestia e, najmu powierzchni? Czy to jest po cenach rynkowych?
Yy, dla... Nie, to jest troszeczkę niżej niż po cenach rynkowych, dlatego że, yy, tak jak któryś z panów już tutaj wspomniał, oczywiście jest to dofinansowywane nieco niżej niż ceny rynkowe, co ma bardzo duże znaczenie dla zwłaszcza tych mikrofirm w Gdyńskim Parku.
Umowy są.
Bo inkubator jeszcze korzystniej.
Niemniej jednak, tak, bo on jest dofinansowany w dużo większym stopniu, tak?
Sala w parku w Gdyni jest tańsza niż u nas na wydziale. Osobiście wynajmowałam.
Natomiast inkubator to tylko
Przepraszam, powierzchnia wystawiennicza też przy tej...
Tak to wygląda.
czasowa, czasowa, czasowy pobyt.
Duża powierzchnia wystawiennicza jest przy tej sali konferencyjnej, czy nie? Jakaś?
Duża, duża, bardzo duża powierzchnia wystawiennicza, tak naprawdę wszystkie korytarze obok, obok tych, tych sal, tak? Tam Odbywają się fora, wystawy i tak dalej. Jest to duża powierzchnia. Pamiętam, organizowaliśmy konferencję z taką częścią wystawienniczą, spokojnie sto pięćdziesiąt stoisk się tam mieści.